Rob Bailey, The Hustle Standard, flag nor fail. Hold strong, people. Hold strong. Revolutionary, frontline standing, solitary, mind state, kinda scary. Take a deep breath. Take a deep breath and put me on the front line. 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 Hold strong. I'm battle tested. Hold strong. I'm battle tested. Hold strong. I'm battle tested. I'm battle tested. I'm battle tested. Hold strong. I'm battle tested. Hold strong. I'm battle tested. Hold strong. I'm battle tested. I'm battle tested. I'm battle tested. Follow me until the end. Follow me if you can. Heart beating faster. Don't forget to breathe and put me on the front line. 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 Hold strong. I'm battle tested. Hold strong. I'm battle tested. Hold strong. I'm battle tested. I'm battle tested. I'm battle tested. Hold strong. I'm battle tested. Hold strong. I'm battle tested. Hold strong. I'm battle tested. I'm battle tested. I'm battle tested. Hold strong. I'm battle tested. Hold strong. Strong. I'm battle tested. Hold strong. Strong. I'm battle tested. I'm battle tested. I'm battle tested.
Która nam charakteryzuje dobranie formacji do danej sytuacji terenu. Jak ona brzmi? 13 W.
Zastosuj swoją czujność, szybkość, siłę ognia własnego i wrażliwość na ogień przeciwnika do sytuacji.
Dobrze, bardzo dobrze. Tak właśnie ta zasada brzmi.
Jolka ma 17 lat. Jest ona młodą, ciekawską i ambitną dziewczynką.
Ciszej.
Jej tata jest inżynierem i waży 145,5 kg oraz ma 30 lat. Zrozumie się, towarzyszu?
Tak.
Niestety mama Jolki umarła w wypadku samochodowym 2 lata temu. Jolka przez to była bardzo smutna, ale już jest już jej lepiej. Aktualnie Jolka jest bardzo szczęśliwa, bo dostała czerwoną, dużą i dębową szafę. W szafie Jolka trzyma kredki w czterech kolorach, towarzyszu.
Ale musisz być w podporze, tak?
Czterech. Czerwonym, zielonym, niebieskim i fioletowym.
Tak.
Jaka jest minimalna liczba kredek, którą Jolka musi wyciągnąć na ślepo, aby mieć całkowitą pewność, że dwie kredki, które wyciągnie, będą tego samego koloru, towarzyszu?